Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Game Troll TV. Ja mam na imię Piotrek i za chwilkę Wam opowiem, właściwie już Wam zacząłem opowiadać o grze pod tytułem Roam. Jest to gra, która już pojawiła się na kanale Game Troll TV, a dokładnie w naszej cosobotniej serii Co jest grane. Jak ktoś nie widział, co jest grane, to serdecznie polecam. Ja tam się bawię doskonale i z tego, co widzę w komentarzach, Wy również. To tyle takiej, można powiedzieć, reklamy w trakcie, ale wracając do gry, gra Roam będzie wydana w Polsce, dokładnie miała być w Polsce wydana 7 lipca 2021 roku, ale wydawca postanowił nas zaskoczyć i wydają wcześniej. Tak jest, czyli można powiedzieć początek lipca samego, taki początek, początuniek, albo ewentualnie końcówka czerwca, więc grę będzie można sobie kupić wcześniej, co nie zawsze jest standardem u wydawców. Ale jakby ktoś nie miał pojęcia zupełnie, o czym mówię, to być może znacie takie tytuły jak, nie wiem, górą i dołem, bliżej i dalej. Ja cały czas czekam na tytuł, nie wiem, przodem i tyłem, ponieważ to jest gra, która bazuje na popularności tej serii. Ta gra się będzie nazywała w Polsce Tu i Tam. I co? I tę grę na Kickstarterze, kiedy ta gra się fundowała, wsparło 5000 ludzi, prawie dali 221 tysięcy dolarów, więc chyba można powiedzieć jakiś taki kapitał zaufania do wydawcy, jak również do samej gry został włożony. Czy wy po ten kapitał sięgniecie? To jest jak zwykle oczywiście wasza decyzja. Ja tylko pokażę, jak wygląda sama gra. Bawcie się dobrze i herbaty w dłoń. Tak jak do każdej gry musimy się przygotować, czytając instrukcję, tak samo jest i tutaj, ale zobaczmy, czy nam to dużo zajmie. No właśnie, na szczęście nie, ponieważ kiedy patrzymy sobie na instrukcję, mamy duże, wielkie obrazki, mamy różne przykłady, które informują nas o tym, jak należałoby w grę grać, więc właściwie wystarczy usiąść, 5 minut poświęcić na instrukcję i już wiemy, jak grać. Bardzo dobrze. Samo przygotowanie jest bardzo proste, jako że tu i tam jest to gra na 4 osoby, to każdy z graczy na początku wybiera swój kolor i zabiera wszystkie dropsy w swoim kolorze. Następnie dobieramy 3 startowe postaci przypisane do danego koloru, one są takie same, niczym się nie różnią poza obrazkami i kładziemy je na razie przed sobą. Na szczęście w grze mamy 4 karty pomocy, którą każdy z graczy może sobie zabrać, jeśli chce. Następnie tasujemy wszystkie karty wyspy, ponieważ na wyspie będziemy szukali różnych zaginionych postaci, zwierząt i w ogóle. I kiedy to już zrobimy, rozkładamy standardową wyspę, tak jak widzicie, 2 na 3 karty, po czym nasze postaci i kartę pomocy kładziemy wokół wyspy, po czym w zależności od tego, czy jesteśmy pierwszym graczem i jak daleko od niego jesteśmy, dobieramy startową liczbę monet i właściwie tyle. Możemy już grać, ale możemy jeszcze używać specjalnych artefaktów, ale te nie są potrzebne w podstawowym wariancie gry, tylko w rozszerzonym, więc o nim na razie jeszcze nie będę mówił. Jak wygląda tura? Banalnie. Wyobraźmy sobie, że jestem niebieskim graczem i ten niebieski gracz ma do wyboru na razie jeszcze 3 postaci. I teraz te postaci, każda z nich ma zaznaczone, w jaki sposób mogę te kwadraciki układać na planszę. Wyobraźmy, że skorzystam sobie z pana Morwa. Więc w tym momencie obracam, czyli na razie on staje się nieaktywny i mogę sobie te 3 elementy położyć na przykład w ten sposób, że zrobię sobie o tak, O tak i o tak. W tym momencie położyłem wszystkie trzy, przykryłem sobie monety, więc dodatkowo dobiorę sobie jeszcze dwie monetki i tyle byłoby mojej tury. Przekazuję turę kolejnemu graczowi. Jeśli jednak tak by się stało, że wszystkie moje charaktery są zakryte na początku mojej tury, to w tym momencie muszę je wszystkie odsłonić. No i gram. Może też tak się stać, że będę chciał odsłonić co po niektóre karty, jeśli te będą mi potrzebne na początku mojej tury. W tym momencie, jeśli chciałbym odsłonić jedną kartę, muszę zapłacić po jednej monecie za jeszcze odsłonięte karty, więc w tym przypadku płacę dwie monetki i odsłaniam swoją kartę, z której teraz będę mógł skorzystać. Ale zapytacie pewnie, Piotrze, ale po co kładziemy te dropsy na planszę? Ponieważ jeśli tak się stanie, że w turze dowolnego gracza wszystkie 6 pól danego elementu wyspy zostaną zasłonięte, wtedy ten element trafia do osoby, która ma najwięcej swoich dropsów na karcie. Wtedy po zdjęciu dropsów z danej karty ten oto jegomość wędruje do osoby, która najwięcej przyczyniła się do jego odnalezienia. Więc jak już widzicie, te elementy, które będą znajdowały się na kolejnych osobach, które będziemy odkrywali, będą powodowały, że będziemy mieli coraz większe możliwości kładzenia poszczególnych elementów na planszę. I o to tak naprawdę chodzi w grze. Ciekawa rzecz ma się jeszcze w momencie, kiedy gracze remisują na karcie. Wtedy ci remisujący gracze będą licytować kartę. W momencie licytacji gracze dają jedną monetę i kolejny gracz ma prawo pobić o kolejną jedną monetę. Kartę zabiera ten gracz, który będzie miał najwięcej wydanych monet na daną kartę. Pozyskaną z pola kartę uzupełniamy kolejnymi kartami, które mamy w stosie. Jak widzicie, wszystkie te karty mają z jednej strony nowe możliwości układania dropsów na planszy, ale również macie wartość punktową. Kto tych punktów ma najwięcej na końcu gry, ten zostaje zwycięzcą. Cała filozofia gry Tu i tam. Ale nie powiedziałem jeszcze wszystkiego o grze Tu i tam, ponieważ są artefakty, o których wspomniałem na początku tego materiału. Artefakty na początku bardziej zaawansowanej gry leżą sobie gdzieś tam obok i gracz, który będzie miał możliwość zakupienia za odpowiednią kwotę, dostanie punkt na koniec gry, ale również zyska specjalne zdolności. Dzięki temu gra robi się nieco bardziej regrywalna. Do tego wszystkiego zyskujemy elementy trochę złośliwe, bo coś tam możemy komuś wyeliminować, coś tam możemy komuś zbić i tyle. Więc nie będzie tutaj jednej strategii, zawsze będziemy mogli sobie coś tam kombinować w zależności od tego, co również wyciągniemy z planszy. Fajny element. Na zakończenie jak zwykle kilka słów podsumowania i teraz przechodzimy sobie do plusów. Minusy będą dość specyficzne tym razem, ale słuchajcie, jak zwykle usiądźcie, chociaż pewnie już siedzicie, albo sobie chodzicie, albo sobie słuchacie, nieważne, ale po prostu posłuchajcie. Jeśli chodzi o plusy, to w ogóle wszystko, co o tej grze teraz powiem, musicie zbudować na tym, że jest to Gra, którą oceniam w segmencie lekka, wstępna, familijna i moim zdaniem jako taka gra spisuje się bardzo, ale to bardzo dobrze, ponieważ co musi mieć gra taka spokojna, lekka, familijna? Musi mieć krótkie zasady. Ma, jak najbardziej ma. Nawet jak nie będziemy ogarniać zasad, wystarczy sobie przekartkować to wszystko, co tutaj jest napisane, wiecie, duże obrazki, przykłady, naprawdę idzie to w 5 minut opanować i już będziemy mogli sobie pograć, więc mamy bardzo łatwy wstęp i instrukcja nam to ułatwia, więc bardzo proszę, również wydawcy szanują nas jako ludzi, którzy czytają instrukcji i to jest super. No i teraz przechodzimy sobie do samej rozgrywki. Nie ma tutaj jakichś takich, wiecie, specjalnie zamulastych tur. Oczywiście, jeśli ktoś będzie za długo myślał, że czy ja mogę to tak ułożyć, czy ja mogę to w tym momencie tak dopasować, to tak czy inaczej, no kwadratury koła na nowo nie wymyśli, ale nie będą to tury długotrwające, każdy będzie dosyć szybko grał i dzięki temu będziemy mieli takie wrażenie, zresztą dosyć słuszne, że ja coś w tej grze cały czas robię, cały czas gram i bardzo proszę, gra potrwa 35-40 minut, w zależności oczywiście od liczby graczy i nagle sobie tak spojrzymy na siebie i stwierdzimy, to było fajne, zagrajmy sobie jeszcze raz, a przy okazji będziemy sobie rozmawiać o różnych rzeczach nad grą. Ja takie elementy bardzo, bardzo lubię i podoba mi się również to, że do polskiej wersji gry dodano również pewne karty takie dodatkowe, które były dostępne tylko na Kickstarterze, a tu bardzo proszę, udało się również te rzeczy przemycić. Bardzo proszę, tutaj inteligentnie śledziłem ten temat, więc mogę Wam się pochwalić taką ciekawostką. Więc to moim zdaniem tworzy bardzo dobrą grę familijną. Więc jeśli chodzi o minusy, które mogą się pojawić, to takie na siłę wymyślane w kontekście tego, że czegoś zawsze trzeba byłoby się przyczepić. Chociaż czy trzeba byłoby? Taka chyba jest chęć ludzi, żeby do czegoś się przyczepić, więc uwaga, przyczepiam się. Do czego? Ponieważ gra ma swoją taką podstawową wersję, którą Wam pokazywałem, ale również ma dodatkowe elementy, czyli takie te artefakty, które będziemy wprowadzali. I teraz, czasami dla co po niektórych osób, z którymi grałem, przeskok między taką podstawową wersją a tymi artefaktami, które bardzo prosto się kupuje w trakcie gry, więc samo dołączenie tych artefaktów do gry jest bardzo proste, ale u co po niektórych powoduje taki, wiecie, paraliż, że to ja mam teraz ten artefakt, mam jeszcze to, co tutaj można zrobić, więc można powiedzieć, że ten taki przeskok między bardzo podstawową wersją, a tą taką zaawansowaną jak na grę familijną, dla co po niektórych jest taki za trudny, ale tak jak mówię, to jest czepianie się na siłę. Jak będę robił materiał, a na pewno będę robił materiał w nowym roku 2022 o grach, od których warto byłoby zacząć, to na pewno tu i tam się po prostu znajdzie. <laughs> Tu i tam, tam się znajdzie, ale piękne zdanie. Więc jeśli szukacie gry na wstęp lub takiej zwykłej, prostej, lekkiej gry, być może już wakacyjnej, to wydaje mi się, że jest to idealny moment, żeby zainteresować się tu i tam. To tyle na dzisiaj. Do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!